A, wielkie dzięki.
Nie ma za co. Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Bonjour. Bonjour.
Co wy robicie na moim pokładzie? Zmykamy! Zmykamy!
Hmm, więc to jest ta niegrzeczna dziewczynka. Skąd w tobie tyle agresji?
Ach, deżaba.
Osobiście uwielbiam, kiedy kobitka ma charakterek. Mmm, zapłacisz mi za tę zniewagę, mój mały czekoladowy croissant. No dobrze, panowie, na mój znak. Poddajemy się! Nie, nie o to mi chodziło, gamonie, tylko o to karate. No.
Na szczęście mam plan.
Kończ tę hańbę.
Insekt na dwunastej! Motyla noga.